Pragniemy również ludziom również wyrazić podziękowanie w sposób szczególny i z racji mojej posługi za tę wielką troskę, tę miłość miłosierną, którą każdy człowiek i potrzebuje dawać, a on swoim przykładem kapłańskim był tym miłosiernym Samarytaninem. Środek nocy, druga, trzecia. Trzeba było znaleźć lekarzy na zastępstwo, trzeba było znaleźć anestezjologa, który by w karetce udał się i wyjątkowo w Białymstoku miejsce się w nocy udało znaleźć. Lekarz w środku nocy przyszedł i z nim pojechał. To, co z ich strony, tak jak oni mówią, jest to normalna posługa, ale jednocześnie ta normalność w tych czasach historii dodaje skrzydeł dla tych, którzy właśnie potrafią taką służbę wypełniać. Niech Boża Opatrzność w imieniu zmarłego naszego brata Ludwika będzie łaskawa w darach Bożych i Bożym wsparciu tym wszystkim, którzy dzisiaj niosą tę posługę. A on, w co głęboko wierzymy, ciesząc się radością nieba, niech ich najbliższych nas kapłanów i wszystkich zakłopotanym tą dzisiejszą chwilą i zarazą, niech ma w opiece. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie.
Nie planowałam, że zabiorę dzisiaj głos, jako że to za bardzo wzruszające byłoby, ale nie mogę nie powiedzieć o rzeczy, którą ksiądz Ludwik razem ze mną w imieniu fundacji przy dużej pomocy pana Bogdana Olszewskiego dziękuję za zorganizowanie nam spotkania z marszałkiem województwa podlaskiego. Byliśmy z księdzem Ludwikiem jako przedstawiciele Fundacji Ochrony Dziedzictwa Ziemi Bielskiej i w imieniu Bielszczan z prośbą, żeby nam pomógł zrealizować od kilku lat planowaną <clears throat> taką inwestycję ubogacającą miasto Bielsk Podlaski, a mianowicie mural Upamiętniający wejście 10. Pułku Ułanów Litewsko-Białoruskich do Bielska w dniu 16 lutego 1919 roku. I tego dnia Bielsk został miastem wolnym. Było to bardzo ważne dla wielu osób, ale właśnie z księdzem Ludwikiem we dwójkę poszliśmy, uprosiliśmy pana marszałka i pan marszałek złożył obietnicę, że proszę dokumenty zorganizować i pieniądze. I odchodzi nasz, no można powiedzieć, że kolega z fundacji, ktoś, kto tyle wniósł do historii miasta Bielska, do dokumentacji jej, do przywołania przeszłości i jeszcze i o przyszłość zadbał. I co jeszcze chciałam powiedzieć? No na pewno jest to wielu osobom wiadome. Ksiądz, marzeniem księdza było, żeby przed starą plebanią, domem pamięci obecnie błogosławionego księdza Antoniego Beszty Borowskiego, stanął jego pomnik. Ksiądz wskazywał miejsce, kto ma projekt tego pomnika. I myślę, że może kiedyś bielszczanie zdobędą się na to, żeby taką rzecz, takie marzenie księdza Ludwika zrealizować. Bardzo nam brakuje, będzie brakowało księdza Ludwika. Żałujemy, że odszedł. Był naprawdę, naprawdę i ojcem duchownym, i przyjacielem, i kimś bardzo dobrym i pracowitym człowiekiem. Niech spoczywa w pokoju. Szczęść Boże.
My, rodzina, opłakujemy brata, stryjka, człowieka bliskiego naszym sercom. Ksiądz Ludwik był zawsze obecny w życiu naszej rodziny. Bardzo chętnie przyjeżdżał na święta Bożego Narodzenia, Wielkanoc i uroczystości rodzinne. I pomimo licznych obowiązków na parafii zawsze znajdował czas, żeby spotkać się z nami przy rodzinnym stole. Cieszył się każdą chwilą spędzoną z dziećmi na rozmowach i to nie tylko o Bogu, ale też o tym, co w szkole, o historii czy ulubionym temacie Ziemi Świętej. Mogliśmy liczyć na jego radę, dobroć, wsparcie, dobre słowo, ale przede wszystkim na obecność podczas wszystkich ważnych wydarzeń rodzinnych. Stryjek błogosławił nowożeńcom podczas sakramentów małżeństwa, udzielał Chrztu Świętego naszym dzieciom, które pojawiły się na świecie i zawsze uczestniczył w ostatniej drodze zmarłych członków rodziny.
W naszych wspomnieniach ksiądz Ludwik pozostanie z pewnością jako wzorowy kapłan, który za swoje najważniejsze zadanie uznał pracę i poświęcenie dla parafii i zjednoczenie życia parafian wokół ołtarza. Wszyscy członkowie rodziny widzieliśmy, jak za czasów jego proboszczostwa przez wiele lat zmieniał się Kościół, a zarazem zachował swój sakralny charakter. Dziś jesteśmy tu po to, by wyrazić naszą wdzięczność za wszystko, czego dzięki Tobie, drogi bracie i stryjku, doświadczyliśmy, wyrażając to naszą modlitwą. Dziękujemy za wszystko, co dla nas zrobiłeś, o czym tylko Pan Bóg wie. Zapamiętamy na zawsze Twój uśmiech, pomimo rozlicznych trosk. Tutaj, na ziemi, nawet na emeryturze, planowałeś tyle prac, że trudno policzyć wszystko, co stało się Twoim dorobkiem życia. Teraz masz całą wieczność, aby zjednoczyć się z Panem i patrzeć z miłością w Jego oblicze. Zwracam się również z prośbą do wszystkich przyjaciół, znajomych, a w szczególności do parafian Bazyliki Bielskiej, którym zmarły ksiądz Ludwik poświęcił znaczną część swego kapłańskiego życia. Proszę o modlitwę za zbawienie jego duszy i pamięć o miejscu spoczynku na cmentarzu. Ufamy, że miłościwy Pan Bóg przyjmie go do swego królestwa, a Matka Najświętsza wprowadzi w bramy raju, na który pracował w skromności przez całe swoje kapłańskie życie. Szczęść Boże.
Kondolencje dla naszej parafii przekazał na moje ręce ksiądz mitrat Leoncjusz Tofiluk, dziekan prawosławny bielski. Bóg zapłać za te kondolencje. Również dziękuję bardzo panu burmistrzowi za piękne wpisy właśnie mówiące o osobie naszego księdza prałata. Również z ogromną przykrością przyjęliśmy wiadomość o śmierci księdza prałata doktora Ludwika Olszewskiego. Jesteśmy głęboko poruszeni tą informacją. Odszedł od nas człowiek o wielkim sercu. Łącząc się w smutku, chcielibyśmy złożyć rodzinie i bliskim najserdeczniejsze kondolencje i wyrazy współczucia. Starszy brygadier Jan Bartoszuk, były komendant Państwowej Straży Pożarnej w Bielsku Podlaskim oraz starszy brygadier Jan Szkoda, były zastępca komendanta Państwowej Straży Pożarnej w Bielsku Podlaskim.
Bóg zapłać za te piękne słowa i kondolencje. Poznałem go bardzo dawno, bo na początku lat 70. ubiegłego stulecia. Tak właśnie. Pochodząc z parafii boćkowskiej, dosyć często przyjeżdżał, przyjaźnił się z księdzem proboszczem, a więc widywałem w kościele. Później poznałem bliżej, kiedy prowadził kurs lektorski tutaj w bazylice, a ksiądz proboszcz mnie jako ucznia liceum na ten kurs skierował. No a później 74 rok, kiedy złożyłem podanie o przyjęcie mnie do seminarium i właśnie te różne seminaryjne sprawy i późniejsza działalność księdza prałata jako organizatora pielgrzymek. Wielu księży wspomina pielgrzymki, które ksiądz prałat organizował w tamtych trudnych warunkach. Ale kochani, jaki to był człowiek w moich, że tak powiem, oczach. I tutaj chcę powiedzieć, ksiądz Mateusz, nasz wikariusz, mówi kiedyś do mnie, jak to dobrze, że ksiądz biskup go skierował tutaj do bazyliki, bo poznał wspaniałego kapłana, właśnie księdza prałata. Przyjaznego, bliskiego, który służył na ile mógł, na ile pozwalało zdrowie właśnie w naszej wspólnocie. I takiego wspomina moja rodzina, tak wspomina księdza prałata, jako bliskiego ludziom, przyjaznego, otwartego. Ksiądz prałat zainteresował się, jak tu ksiądz Dariusz wspomniał, tą dziedziną życia, jaką jest dobrze uporządkowane archiwum. Kiedy byłem w seminarium, trafiłem na takie czasopismo, rocznik Archiwa Biblioteki i Muzea Kościelne. Ileż tam skarbów różnych właśnie odnośnie historii Kościoła, historii kościołów miejscowych. I ksiądz prałat Oprócz tych zajęć duszpasterskich, a jak wiele tutaj kółek różańcowych mówiło, że to właśnie ksiądz prałat zebrał te osoby i założył kółko, czy innych, no wiadomo, jak się jest proboszczem, tyle różnych spraw jest. A on jeszcze potrafił poświęcić dużo czasu, ujmując ze swego odpoczynku, jakiejś właśnie zatroszczenia się bardziej o siebie, na archiwizację i zostawienie archiwum parafialnego i nie tylko w tym dobrym takim stanie, że można z niego korzystać i wiele się dowiedzieć. Ksiądz prałat prowadził skromne życie, gdzie nie wyjeżdżał specjalnie. Zaoszczędzone wszystkie pieniądze, jakie tam zebrał, nie te miliony, o których mówił ksiądz Dariusz, ale właśnie zostawił na rzecz parafii naszej bielskiej i część w swoim czasie na ręce jeszcze księdza biskupa Tadeusza Pikusa przekazał na rzecz diecezji i seminarium. Żegnamy dzisiaj człowieka wielkiego, można powiedzieć to bez żadnej przesady, ale cichego i skromnego. Że jeżeli przeżyjemy ten koronawirus i tak dalej, tę epidemię, to zrobimy w swoim czasie taką piękną konsolację, no, żegnając jakby jeszcze raz księdza prałata. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Ta pogrzebowa Eucharystia, <clears throat> jak wszystko, co się odbywa w tym okresie, trochę inaczej niż zwykle. Chcę powiedzieć tylko króciutko na koniec, że jest mi bardzo miło słyszeć tak wiele dobrych słów o kapłanie, który odszedł i za którego modlimy się. Ale myślę, że nie dlatego te dobre słowa padają, że przyszła na niego śmierć, ale dlatego, że bardzo na nie zasługuje. I w tych czasach, kiedy tak dużo pada złych słów i
Niepochlebnych opinii o Kościele, o duchowieństwie. To tak jakby dla równowagi, dlatego żebyśmy w tym krytycznym patrzeniu nie zatracili się zbytnio. Dobrze jest posłuchać, że są dobrzy, wspaniali, pracowici, gorliwi, zdolni i święci kapłani. Chciałbym też prosić i ufam, że ta prośba przebije ten mur, jaki dzieli doczesność i wieczność. Prosić księdza prałata o to, by się modlił w dalszym ciągu, będąc po drugiej stronie, na drugim brzegu, za naszą diecezję, za tę parafię, której, jak słyszymy wielokrotnie, tak długo poświęcił etap swojego życia, tak długi, i o dobre, święte powołania do stanu kapłańskiego, do pracy duszpasterskiej w naszej diecezji. Myślę, że to, co leżało mu na sercu za życia, również to będzie miał w sercu, kiedy już jest u Boga i, jak ufamy, zaznaje nagrody za swoje życie, za to, co nam zostawił w dziedzictwie i również zaznaje tej nagrody najważniejszej, o którą się troszczył, żeby być blisko Boga, by być w jedności z Nim na wieki. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami.